Szanowni Państwo, drodzy studenci, jako dziekan Wydziału Budownictwa jest mi niezmiernie miło powitać Państwa wraz z nowym rokiem akademickim w murach naszej Alma Mater na Wydziale Budownictwa Politechniki Częstochowskiej. Jest to szczególny czas, dlatego w takich okolicznościach spotykamy się, w takich okolicznościach mogę Państwu złożyć życzenia, aby ten nadchodzący rok akademicki był okresem, kiedy Państwo zdobywacie wiedzę, kiedy realizujecie swoje plany, kiedy wszystko układa się po Państwa myśli. Wydział Budownictwa jest wydziałem dynamicznie rozwijającym się. Stajemy przed budynkiem nowo wyremontowanym, dlatego chcę przy tej okazji bardzo serdecznie podziękować władzom uczelni za to, że możemy właśnie w takich warunkach rozpoczynać ten nowy rok akademicki. Realizujemy na Wydziale Budownictwa dwa kierunki. Jest to kierunek związany z budownictwem oraz budownictwo z wykorzystaniem technologii B I M. Mamy w ramach naszych kierunków specjalności dotyczące zarówno obszarów konstrukcyjnych, jak i obszarów technologicznych, czyli jest to zakres dotyczący konstrukcji budowlanych, technologii organizacji i zarządzania w budownictwie, budowa i utrzymanie dróg oraz architektura w budownictwie. Ponadto nasz wydział oferuje bardzo szeroką gamę laboratoriów umożliwiających realizację wszystkich zagadnień związanych z rozwojem naukowym zarówno studentów, jak i pracowników. Tak jak wspomniałem na wstępie, jest nam naprawdę bardzo miło gościć Państwa tutaj w murach naszej uczelni. Zakładam, że Państwo w tym okresie znajdziecie czas na rozwinięcie swoich zainteresowań, realizację własnych potrzeb, uzyskanie możliwości realizacji w ramach kół naukowych oraz osiągnięcie sukcesu zawodowego. Wszyscy nasi absolwenci cieszą się faktem, że ukończyli Wydział Budownictwa Politechniki Częstochowskiej, który jest wydziałem bardzo dobrze wpisującym się w przestrzeń dotyczącą zagadnień realizowanych zarówno w wymiarze lokalnym, jak również w wymiarze krajowym. Warto podkreślić przy tej okazji, że jako pierwsi w Polsce wprowadziliśmy kierunek budownictwo z wykorzystaniem technologii B I M, bardzo adekwatny do tych czasów i umożliwiający realizację no, wszelkich aspiracji dla ludzi, którzy mają zainteresowania związane z numeryką, mają zainteresowania związane z możliwością adaptowania nowych technologii na potrzeby budownictwa. Nie przedłużając, chcę jeszcze raz złożyć wszystkim Państwu Młodym adeptom, którzy przyszli na nasz wydział, oraz studentom, którzy już kontynuują naukę, samych sukcesów, wszelkiej pomyślności, radości, zadowolenia, aby ten czas minął dla nas wszystkich w sposób spokojny. Życzę tego sobie również, jak zarówno Państwu, jak i również pracownikom naszego wydziału. I do zobaczenia w najbliższym czasie na zajęciach z kontaktem bezpośrednim i kontaktem online. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie Państwa.